otoczeniu, że jeżeli oni posłuchają Boga, to się uratują i uciekną wcześniej, a cały samolot runie. Yy, to nie jest dobry pomysł też dlatego, żeby stawiać patriotyzm ponad Bogiem, bo to się źle skończy, po prostu zginiemy razem z resztą. Yy, patriotyzm nie może stać ponad Bogiem, bo to jest też jedna z tych rzeczy, za które Bóg karze narody, kiedy patriotyzm stoi ponad Bogiem. Bóg jest ważniejszy, albo ojczyzna jest ważniejsza i to trzeba wybierać, to nie zawsze idzie w parze. Czasem idzie, przeważnie nie. To jest wybór też. No. Więc bądźcie mądrzy i pamiętajcie, że narodów jest naprawdę wiele na świecie, a Polska to nie jest coś, jakaś taka oaza, gdzie Bóg mieszka tylko tu. I trzymajcie się Boga, a nie Polski. O, to fatalnie brzmi właśnie w tym kraju. Właśnie to jest, to jest coś nie tak, to, to, że to tak brzmi. Nie powinno to tak brzmieć, a tak brzmi. To jest znak, że gdzieś tu mamy coś chorego. Choroba nasza narodowa. Zbyt silna wiara w Polskę, a zbyt słaba w Boga. No, to ja tak twierdzę i to są moje przemyślenia. Co z tym zrobicie, wasza sprawa. Odwyk yy, to był odcinek, w którym mówię o narodach i o Polsce yy, i o tym, co z tym zrobić wszystkim. I przemyślenia piszcie na stronie w w w kropka odwyk kropka com. Zdanie każdego jest ważne i każdy ma prawo do swojego zdania, a Bóg ma prawo każdego ocenić po swojemu. No właśnie, pamiętajcie, że możecie mieć własne zdanie, ale pamiętajcie, że Bóg ma własne, a to On ostatecznie będzie sądził, kto miał rację, a kto nie. Ja się tak staram żyć, żeby poznawać w związku z tym to, co dla Boga jest dobre i złe, to, co jest w Jego oczach dobre i złe, a nie co jest dobre w moich oczach. Chociaż mam prawo, no to jest moje zdanie, każdy z nas jest wolny. Yy, ale po prostu ja się nie chcę rozbić nigdy samolotem, no. Może kiedyś rozbiję, nie wiadomo, no ale wolałbym nie. Się zastanawiam, jakbym wolał umrzeć, nie mam bladego pojęcia. Jakoś Bóg coś wymyśli. Dobrze, no to... Aha, przy okazji, no, żeby nie brzmiało to tak jakoś strasznie, że ja zakładam, że w tym samolocie byli sami jacyś niesprawiedliwi ludzie. No nie byli. Było też parę osób, które byli bardzo porządnymi, sprawiedliwymi ludźmi, którzy, no ten... No ale byli, byli. Nie uciekli stamtąd. Więc to no, bardzo trudno jest oceniać jakoś tak masowo. Nie, nie można, jeżeli się mówi o ogóle jakimś, o narodzie albo nawet y, pasażerach jakiegoś samolotu, bardzo trudno jest ocenić wszystkich tak samo. Nie da się, każdego indywidualnie się ocenia, no ale jednak y, czasami jak się wyrywa chwasty, to przy tych chwastach wyrwie się i zdrową roślinkę, niestety. Dlatego Bóg tak ostrożnie sądzi i ocenia. Jezus powiedział taką przypowieść właśnie dokładnie taką, że e, był sobie siewca i siał, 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 siał.
I potem przyszedł w nocy przeciwnik i posiał takich chwastów. I przyszedł teraz do tego właściciela pola facet i mówi, czy tam anioł, nie wiem, no nieważne, i mówi, hej, powyrywam te chwasty. A właściciel mówi, nie, nie wyrywaj chwastów, bo możesz przez pomyłkę albo ten, za wcześnie jest na to. Możesz wyrwać zdrową roślinkę razem z chwastami, zamiast tego poczekaj, aż wyrosną i na końcu jak wyrosną, będzie łatwo rozróżnić, to wtedy się powyrywa. I dlatego Bóg tak oszczędnie sądzi narody i dlatego takie katastrofy się zdarzają dużo rzadziej niż powinny. I dlatego się też, kiedy jednak się zdarzają, to razem z chwastami są też i zdrowe roślinki i niestety trzeba w takich wypadkach słuchać uważnie Boga, żeby nie wsiąść do tego samolotu i przez to nie zginąć razem z, z ludźmi, którzy zginąć powinni. No. Za to, co tam powinni zginąć. No. W ogóle strasznie brzmi niesmacznie, że w ogóle ktoś powinien zginąć, że w ogóle Bóg kogoś zabija. No ale zabija, no, no zabija, no cóż zrobić? Bóg sądzi. Myślicie, że co, sąd się skończył? Że Bóg już więcej nie jest sędzią? Że tylko dobre rzeczy daje, a nie zabija za nic, nikogo już nie sądzi? Bo okres sądu w historii się skończył, a teraz mamy raj. Nie mamy raju, Bóg dalej jest i dalej żyje, tak jak sądził kiedyś narody, yy, tak i sądzić będzie dalej. Te wszystkie wojny, które były w Europie, to, to nie jest koniec historii, na przykład skończyło się już teraz. Więcej wojen nie będzie, więcej śmierci nie będzie, cierpienia i kar dla tych narodów, które nie chcą iść za Bogiem. Albo robią coś źle i trzymają się swoich błędów. Więc mówię, trzeba się przestraszyć i to jest dobry moment, żeby się przestraszyć w tym wypadku. Martin Lechowicz mówił, komentarze piszcie na stronie w w w kropka odwyk kropka com. Do widzenia. Pa.